Nie wie, to proszę mówić dalej albo po prostu nie wiem. Dobrze?
Dobrze.
No to zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start. Rumunia,
E, dalej.
Słowacja,
E, dalej.
Słowenia,
E, dalej.
Portugalia,
E, Lizbona.
Armenia, Norwegia,
E, dalej. E, Oslo.
Węgry,
E, dalej.
Egipt,
E, e, dalej.
Algieria, Rosja,
Dalej. E, e, Moskwa.
Honduras, Czechy, Estonia.
Dalej. E, Praga. E, dalej.
No i tu się zatrzymamy. Mamy cztery dobre odpowiedzi, panie Marcinie, całkiem nieźle. No, stolica Rum...
Trochę się zestresowałem.
Ale to wiadomo, to trzeba być dla siebie łaskawym. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nerwy robią swoje. Cztery dobre, cztery dobre odpowiedzi to jest bardzo przyzwoity wynik. Zobaczymy, co na to pani Magdalena Starnowa. Dzień dobry, pani Magdaleno.
Dzień dobry.
Też zdenerwowana?
Jeśli pan wcześniej był wcześniej zdenerwowany, to jestem dużo, dużo bardziej.
<laughs> No to ja najbardziej w takim razie. Pani Magdaleno, to już teraz wszystko stanie się jasne. No i ciekawa jestem, co pani na to, bo kategoria sportowa. Będę podawała pani imię i nazwisko sportowca. Pani będzie musiała podać dyscyplinę, w której odnosi sukcesy, którą się zajmuje. Na przykład jeśli powiedziałabym Otylia Jędrzejczak, to pani na to?
Pływanie.
No, mimo jest szansa, żeby było całkiem nieźle. trzydzieści sekund, słówko start, gong kończy rozgrywkę, dalej albo nie wiem, jeśli nie wiemy. Wszystko jasne?
Tak.
No to start. Tomasz Gollob, Łukasz Kubot, Rafał Majka,
Żużel. Tenis. Yy, rowery.
Piotr Małachowski, Kamil Stoch, Rafał Kubacki,
Lekkoatletyka. Skoki narciarskie. Yy, yy, dalej.
Andrzej Grubba,
Yy, ciężary.
Agnieszka Radwańska, Kamil Grosicki, Bartłomiej Bąk, Bartosz Kurek, Michał Haratyk.
Tenis. Piłka nożna. Yy, ciężary. Siatkówka. Yy, dalej. Ach.
I dalej już nie polecimy, ale liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć dobrych odpowiedzi. Pani Magdaleno, fantastycznie.
Dziękuję.
E, gdzie tam były pomyłeczki? Rafał Kubacki, no to judo, a Andrzej Grubba to tenis stołowy, nasz słynny zawodnik.
O, o faktycznie.
Ale to nerwy, to wszystko nerwy, wszystko nerwy. Pani Daniela ze Skrzypkowa teraz będzie stawała w szranki skojarzeniowe. Dzień dobry, pani Danielo.
Dzień dobry, witam jedynkę.
Dobry nastrój przed rozgrywką, będzie więcej niż dziewięć punktów bojowo?
A zobaczymy, <laughs> zobaczymy.
No to zobaczymy, jaka kategoria najpierw. I jestem bardzo ciekawa, co pani na to, bo kategoria to show biznes. Będę podawała <laughs> pani nazwisko pewnej znanej osoby, a pani będzie musiała podać jej imię.
O,
Czyli na przykład gdybym powiedziała Got.
Karel.
Karel, no pewnie. Pani Danielo, myślę, że zasady są z nas znane, to zaczniemy. Siwiec.
Karolina.
Kamel.
Mm. Oj, nie wiem.
Szostak.
Dalej. Karolina też.
Copperfield.
Dalej.
Wieniawa.
Julia.
Cichopek.
Kasia.
Winfrey.
Dalej.
Gwit.
Dalej.
Paschalska.
Kaja.
Pol.
Dalej.
Dygant.
Oj, dalej.
I tutaj też już dalej nie możemy. Pani Danielo, raz, dwa, trzy, cztery dobre odpowiedzi, czyli be, mamy remis, jeśli chodzi o miejsce drugie i miejsce trzecie. I zrobimy tradycyjnie. Jeśli się państwo y, z panem Marcinem dogadają, kto ma ochotę na maskotkę, a kto na płytę, to wszystko będzie jasne. A jak się państwo nie dogadają, to zrobimy dogrywkę. Natomiast jeśli chodzi o miejsce pierwsze, sprawa jest jasna. Pani Magdalena z Tarnowa zdobywa cyfrowy radioodbiornik.
Sponsorem audycji jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.
Reklama. A jak tam, Basiu, było w sanatorium?
Ach, ubyło mi dobre kilka lat, masaże, różne zabiegi i wiesz, jedna z kuracjuszek poleciła mi Molekin Osteo. Warto go stosować, aby zadbać o mocne, zdrowe kości.
Molekin Osteo to suplement diety, który zawiera naturalny wapń z alg atlantyckich, wysoką dawkę witaminy D trzy oraz witaminę K dwa M K siedem. Takie kompleksowe połączenie nazywane jest trójkątem dla zdrowych kości.
Molekin Osteo?
Tak, warto go stosować, by nie dać się złamać.
Zdrovit.
Dzień dobry, pani magister.
Dzień dobry, w czym mogę pani pomóc?
Poproszę żel do higieny intymnej, łagodzący. Albo lepiej ochronny, a albo nie, hipoalergiczny.
W takim razie proponuję Iladian. Ma wszystkie te właściwości, o których pani mówiła i do tego działa antybakteryjnie.
O, to poproszę. Jeszcze drugi dla mamy.
Dla pani mamy polecam Iladian czterdzieści plus. To specjalistyczny kosmetyk, który dodatkowo ma działanie regenerujące.
Żele Iladian. Więcej niż higiena.
Pytacie, czy można wygrać w lotto? Szczerze, powiem tak. Otóż my, kule, uważamy, że nawet trzeba. No.
W kumulacji Lotto do wygrania cztery miliony złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l. Miliony.